You give them that, and they'll follow. And that's where I come in.
Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Ghost. <clears throat> Dzisiaj nie będzie kama, od razu mówię. Jest jakiś to gameplay 30 do 4. No ale to nie ma większego znaczenia, po prostu potrzebowałem filmiku, żeby coś wam powiedzieć, a właściwie wam powiedzieć, Boże, dawno nie gadałem, powiedzieć wam moją opinię na temat nowego zwiastunu, który wiem, wyszedł już jakiś miesiąc temu lub nawet więcej, nie wiem dokładnie ile. Odnośnie nowego Call of Duty o nazwie Advanced Warfare, więc już nie Modern, a Advanced. Advanced. Także no jest postęp, jeśli chodzi o nazwę, a pytanie jest, czy jest postęp, jeśli chodzi o grę. No czy jeśli chodzi o grę, to się dowiemy, bo ze zwiastunu to nic nie można wyczytać, ale kilka informacji już mogę wam przekazać i one są pewne. Sorry, że ten fragment początkowy jest taki krótki, ale boję się, że Activision mnie dojedzie za to, że w ogóle używam ich filmu, bo przecież jestem takim złym człowiekiem i używam ich kawałka zwiastunu aż 20 sekund, więc mogą mnie dojechać w sumie za to. Ale ja na początku się powiem, co myślę ja o tym zwiastunie, bo jak zwykle zwiastuny Call of Duty są genialne, ale nie należy popadać w zachwyt, bo to nie o to chodzi. Jednak, co jest bardzo ciekawe, to o czym ten typ, ten lektor, czyli ten koleś, ten siwy typek, którego właśnie dałem na sam początek, mówi. No, mówi on o demokracji, że jest to głupi ustrój, bo wystarczy, że troszkę się zastraszy ludzi i to właściwie wystarczy do tego, żeby wprowadzić demokrację i spokojnie rządzić krajem. Nie muszę chyba mówić, że demokracja to jest ustrój polityczny w większości państw, przynajmniej Europy, no w ogóle w większości państw świata. Co mi się podoba generalnie takie gadanie w tym zwiastunie. Podoba mi się dlatego, że to daje szansę, że fabuła będzie ambitna, będzie miała zabarwienia możliwe, że polityczne, ale również światopoglądowe. Co mi się bardzo podoba, bo im ciekawsza fabuła, no to wiadomo, gra się po prostu sama napędza i przechodzenie kampanii, o ile zawsze było przyjemnością, no to w Call of Duty stawało się troszkę już nudnawe. Oczywiście nie mówię, że Ghost był zły pod tym względem, bo akurat ono się odbijał z fabułą, no ale już Call of Duty MW3, gdzie świat jest niszczony przez złych ruskich i Amerykanie przychodzą go uratować i w ogóle są tacy odważni i dobrzy ci Amerykanie, no trochę już zaczęło to nudzić. Ghost właśnie zmienia to, zmienia ten cały szablon, a widzę, że AW, bo ja tak mówię, bo nie chce mi się mówić całej nazwy Call of Duty AW, <laughs> Zmienia to jeszcze bardziej i po prostu nie wiem zbytnio, co tam będzie zawarte w tej grze w kampanii, bo ja w ogóle głównie będę mówił o kampanii, dlatego że o multi nie wiem oczywiście nic. To żadna nowość oczywiście, bo o multi jest mówione zawsze na samym końcu. Oczywiście ja się nie spodziewam jakichś pozytywnych informacji, tak od razu powiem. Będę mówił głównie o kampanii. No i właśnie dokładnie wiemy, co tam będzie, tak? I o co tam będzie chodzić. Wiem, że to są lata bodajże 2050. To jest, że tak powiem, kolejna po Black Ops 2 bardzo możliwa przyszłość militarna świata. Czyli tak może będą wyglądać w przyszłości wojny i konflikty. No widzieliśmy tam na zwiastunie mnóstwo takich gadżecików typu ręce Spidermana, gdzie możemy wspinać się po ścianach, nano, znaczy, sorry, to są coś na wzór nanokombinezonów, wiecie, które dają nam możliwości takie jak super skakanie, czy jakieś, nie wiem, silniczki i tak dalej, duże drony. No Black Ops 2 oczywiście też to występowało, ale nie aż z takim rozmachem jak widać to w tym zwiastunie i prawdopodobnie to będzie w tym nowym Call of Duty. Czy to jest dobra informacja, że to nowe Call of Duty będzie takie, wiecie, nowoczesne i będzie jeszcze bardziej do przodu w stosunku do Black Ops 2, bo Black Ops 2 był, zaraz to były lata 2020 lub nawet dalej może, nie jestem pewien. No a tutaj jest to jakby jeszcze dalej i tutaj ten koleś właśnie, który mówi w tym zwiastunie, mówi o tej demokracji, no i że jeżeli da się ludziom spokój i ochronę, to wszyscy za tobą pójdą, tak? Ci ludzie będą za tobą po prostu szli jak owieczki na pożarcie przez wilka. No nie wiem, jakieś takie zabarwienia polityczne, może ten bohater, który się wypowiadał w tym zwiastunie, będzie główną złą postacią, a może dobrą postacią, nie wiemy tego. Nie jest tu jasno powiedziane, kto jest zły, a kto jest dobry, nie jest to jakoś jasno nam właśnie przedstawione, co oczywiście według mnie tylko i wyłącznie na plus. No dobra, już koniec z tą fabułą. Co wiemy? Przede wszystkim <clears throat> gra jest stworzona przez Sledgehammer Studio. Poza tym w końcu jest oficjalna informacja od pracowników właśnie tego studia, że gra była tworzona 2,5 roku, ale co najważniejsze, jest tworzona na całkowicie nowym silniku. I to nie takim nowym jak Ghost, że to jest ten sam silnik, tylko że dużo bardziej zmieniony. Oczywiście na zwiastunie tego nie widzicie, bo przypominam, że tutaj gra tak, żeby mi się nie zacinało, i tak mi się zacina. Ale po tym zwiastunie, kiedy go odpaliłem na samym początku, naprawdę no, duże wrażenie jest. Musicie powiedzieć, że jest naprawdę szokujące. Niektóre sceny są szokujące, naprawdę dobrze przygotowane. Znaczy ja wiem, że to jest zwiastun, dlatego nie ma co się podniecać, ale mimo wszystko daje to przebłyski na to, że ten nowy silnik serio będzie naprawdę dobrym silnikiem. No i osoba właśnie, pracownik Sledgehammer Studio powiedział, że ten silnik jest stworzony właśnie na nowe generacje i na pecety. Także to daje promyk nadziei, że w końcu Call of Duty będzie wyglądać jak przystało na grę nowej generacji.
A nie jak jakieś, nie wiem, odkurzone mieszkanie, no. Wygląda tak samo, chociaż trochę ładniej. Więc, znaczy ja nie mówię, że Ghost był jakimś brzydkim kodem, no ale no nie oszukujmy się, to był cały czas ten sam silnik. No i co? No i to tyle, no. Tutaj nie ma więcej do gadania nic, jeśli chodzi o właśnie <laughs> grafikę w Call of Duty Ghost. Co cieszy właśnie, jeżeli rozmawiamy o Advanced Warfare, czyli zaawansowanym polu bitwy. Jednak co sądzę o multi? No bo jednak troszkę się wypowiem, chociaż wiadomo, to jest tylko zwiastun singla i single będzie, ja obstawiam oczywiście personalnie, że będzie genialny, bo w Ghost też był, w ogóle w Call of Duty single to jest to, co wszyscy kochają. <clears throat> Jak to będzie w multi? No, szczerze mówiąc, ja się boję tego, że w multi dojdzie do sytuacji, gdzie naprawdę będzie jeszcze więcej gówna niż jest już. Twórcy Call of Duty, oni nie potrafią zrozumieć, <clears throat> tak jak nie potrafią zrozumieć tego polscy politycy, że proste rozwiązania są najlepsze. To znaczy my nie potrzebujemy jakichś miliony, nie wiem, killstreaków, jakichś paczek, zrzutów, gadżetów, innych gówien, żeby grać. My potrzebujemy podstawowych rzeczy. <clears throat> Przede wszystkim potrzebujemy tego, żeby gra nie przeszkadzała nam w grze. Żeby nie było tu jakichś OP streaków, co już zostało usunięte po 2 latach. Wow, to jest też dobre tempo Activision i wszystkich firm podlegających pod Activision, znaczy robiących dla nich grę, znaczy bo to jest wydawca, tak? <clears throat> Tylko potrzebujemy gry, która jest stosunkowo dość prosta, a jednak dość wymagająca. A wymagająca nie oznacza tutaj, że mamy do niej dodać miliony niepotrzebnych rzeczy i bzdetów, tylko właśnie po to, żeby była przyjemna w rozgrywce i sprawiała jakieś wyzwania. I szczerze mówiąc, ja się boję, że Call of Duty AW będzie Call of Duty, gdzie jest masa gadżetów i one są bezsensowne. No, już same te skafandry, jeśli przejdą do multi oczywiście, jeżeli one tam będą, a pewnie będą, no wyobraźcie sobie, co się będzie działo, kiedy ludzie będą mogli na przykład chodzić po ścianach, tak, czy skakać bardzo wysoko. No to się zrobi taki, nie wiem, <laughs> coś a la Quake może, albo no nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wiem naprawdę. Gdzie mamy jakieś naprawdę super hipermoce. O, Titanfall, o właśnie, tutaj najbardziej aktualny przykład, Titanfall. W Titanfall oczywiście to się sprawdza, ale w Call of Duty to nie ma szans. To w ogóle można sobie odpuścić takie coś. Wiadomo, że będzie się grało na początku fajnie, bo jakaś nowość itp. Itd. Jednak na dłuższą metę takie rozwiązania nie mają sensu. Zobaczcie, lul, jak on mnie nie zabił. Dlatego mam nadzieję, że twórcy no, pójdą po rozum do głowy. Ja oczywiście nastawiam bardzo negatywnie na multi oczywiście, bo na kampanię to się nastawiam neutralnie i zawsze jestem pozytywnie zaskoczony. A na multi się nastawiam oczywiście bardzo negatywnie. Obstawiam, że będzie to podobna sytuacja jak z Ghost, to znaczy same multi nie jest złe, ale jest tutaj zbyt dużo rzeczy, które po prostu wkurzają i denerwują. Jak w Ghostie jest to optymalizacja, to tam mogą być to inne rzeczy.
Mam nadzieję, że optymalizacja będzie w końcu ogarnięta. No, powinna być, dlatego że nowy silnik daje nam nowe możliwości, więc myślę, że silnik nowej generacji nie powinien sprawiać kłopotów na tych kompach i konsolach, bo ten silnik, który mamy w Ghostie, to jest po prostu podkręcony silnik, dlatego on nie wyrabia i jakby no, jest przekroczone jego maksimum, możliwości maksimum widzieliśmy Black Ops 2. Znaczy niby maksimum widzimy w Ghost, no ale to wiecie, to jest kosztem optymalizacji niestety. No dobra, to było na tyle. Moja krótka opinia o najnowszym Call of Duty. Może jeszcze powtórzę. Ja obstawiam oczywiście, kampania będzie genialna. Podoba mi się właśnie to, że w zwiastunie są poruszone tematy polityczne i może to dawać fajne tło na fabułę, to mi się podoba. No, a do multi jestem całkowicie negatywnie nastawiony i nie spodziewam się niczego świetnego. Ale wiecie, no, pożyjemy, zobaczymy, no może będzie w końcu te Call of Duty, na które czekamy. Oczywiście szczerze w to wątpię, bo to chyba nigdy nie nastąpi, niestety już. No i tym <clears throat> negatywnym akcentem kończę ten odcinek, niestety. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Gameplay, no przeciętny dość wiem, ale niestety no nie gram w Call of Duty, więc ciężko mi cokolwiek ugrać fajnego dla was. Tak czy siak, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.